No siema, nie pytaj, gdzie moje gacie, po prostu zniknęły. W dzisiejszym odcinku zagrajmy w Minecraft. Będziemy robić eksperyment. Mam nadzieję, że powiedzie się, zostaw łapkę w górę, by mi się po prostu udało go przeprowadzić. Jest to ciężki eksperyment, a eksperymenty w Minecrafcie to nic łatwego. Dopiero jeżeli pod tym filmem będzie 2000 łapek w górę, to będę mógł zacząć, więc zostaw łapkę w tym momencie i subskrybuj ten kanał. Możesz to zrobić, klikając ten czerwony przycisk pod tym filmem, wtedy będziesz mógł wiedzieć o nowych filmach. Jeżeli chcesz śledzić dalej serię Zagrajmy w Minecraft, bądź Minecraft Extreme, bądź cokolwiek innego z Among Us czy innych gierek, to koniecznie subskrybuj, włącz powiadomienia. Więc, jak widzicie, jestem w bardzo dziwnym stroju, zniszczyły mi się spodnie, zniszczyły mi się buty, chodzę sobie o taki o, ale uśmiechnięty i mam, słuchajcie, bardzo ważną miksturkę. Tutaj mieszkał klon Tritsusa, ale stwierdziłem, że zagospodaruję tą przestrzeń lepiej. Postawiłem taką piękną, rejwową, święcącą się kanapę na wszystkie kolory. To jest dosyć epicka, możecie napisać, co nie sądzicie. Szkoda, że w prawdziwości się takiej kanapy nie da zrobić, bo to wygląda po prostu epicko. Mam też dużo piesków, nie pytajcie skąd. Może je wszystkie usadźmy, ale pewnie się przydacie ziomeczki, ponieważ dzisiaj, słuchajcie, tutaj pokażę wam, co zbudowałem. Zbudowałem mini laboratorium. Laboratorium, w którym mam złapany osobnik, który zostanie dzięki tej miksturce przetransformowany w coś dziwnego. Nie mam pojęcia co, ale osadnik, który sprzedawał mi tą miksturkę, mówił, że trzeba ją spróbować na zombiaku. Tak, słuchajcie, tu jest zamknięty zombiak. Jest on odgryziony laserami, więc jest on, słuchajcie, uwięziony. Tutaj piesio, Cyryl numer 5. Proszę wyjść przez te... Nie do tego pomieszczenia. Tutaj tylko ja mam wstęp, okej? Okej. Bo i tak, te pochodnie epickie to są z tego moda do robienia najbezpieczniejszych baz. Pamiętacie jeszcze ten odcinek, kiedy pokazywaliśmy te pochodnie, które mogą działać jak dźwignie? Naprawdę epicka sprawa. Do ukrywania rzeczy jest fajna, ale pomyślałem, że skoro mam jeszcze jakieś zbędne, to użyję też je tutaj. Dobra, przejdźmy do konkretów. Panie zombiak, jeśli w pana rzucę tą magiczną potką, to powinno coś się stać. Nie wiem jeszcze co. Zostaw łapkę w górę, jeśli tego jeszcze jakimś cudem nie zrobisz. Już miałeś to zrobić. Czy zostawiłeś łapkę w górę? Jeżeli nie, to już to teraz musisz zrobić, ponieważ trzeba to rzucić, jak będzie dużo łapek w górę, więc łapek w górę jest dużo, zakładam, więc rzucamy potkę i... Okej, dużo bardzo dymu. Co jest grane? Co jest grane? Czy to był scam? Nie, to nie jest scam. To jest... To jestem... Czemu on jest duchem? Co to jest? To jest duch mnie? Co jest grane? Do jasnej ciasnej. Hej! Stój, czy możemy to za... Witaj. Gdzie to idzie? Co to robi? Co jest grane? To jest duch mnie, który przywitał się ze mną i nazywa się dilerek.exe. O co chodzi? Czemu się zachowuje, to był jego dom? On ma czerwone oczy? On ma mój skin? Jest nagi tak samo jak ja. I ma czerwone oczy. Co robisz w moim domu? Nie, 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 kolego. Jakby to mój dom. To mój dom. Jestem dilerek. Ja mam niku... Ej, bije mnie. On ma diamentowy miecz. Słuchaj, ziomuś, ja mam bedrockowy... O, okej.
On ma też bedrockowy... On ma bedrockowy kill-off! Teraz słuchajcie, on ma też bedrockowy kill-off, bo jakby bedrockowy kill-off to jest najpotężniejsza broń w Minecrafcie, jak o tym nie wiecie. Ona jest w stanie zabić każde stworzenie jednym uderzeniem. On ma atak... Ile to jest? Ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. On ma atak milion, słuchajcie. Na przykład dla porównania, miecz diamentowy ma atak 7. Słuchajcie, to jest milion atak, to jest atak 7. Więc tak dla porównania małego, tylko mówię te liczby. Słuchajcie, on uciekł przez to, że on jest jakimś Okej, super. Przez to on jest jakimś duchem. Co jest grane? Skąd ma bedrock? Udało mu się wydostać z tych laserów, co było trochę nie do przewidzenia. On zamknął drzwi, zachowuje się jak bedrock brain. Czekajcie, czekajcie, muszę to rozwalić. Hej, stój! Nie bedrockuj! Mi nic! Jakby to nie jest taki duży problem, mam ten kill-off, mogę rozwalić bedrock, ale hej, nie rób tego. <laughs> Możesz przestać, to jest naprawdę nie kultura. Czy ty śpisz w łóżku? W moim łóżku? Widać tylko ci... Idziemy spać. Wynoś się. Nie! To jest moje miejsce. O co mu chodzi? Co jest grane? Ej, przestał być duchem! Ty nie jesteś duchem! Czy on się zmaterializował? Co się stało? Jestem tobą, nie jesteś mną. Ja jestem sobą, ty jesteś lepszym tobą. Nie, zachowujesz jak jakiś klon. Czy ty jesteś klonem? Jesteś klonem, jesteś zmienionym zombiakiem, jesteś jak dilerek X. To jest jak jakiś błąd w programie. Co ty robisz? Nie stawiaj tu drzwi. Czemu tu są drzwi? Czemu tu jest bedrock? Dobra, to jest bardzo niezręczne. Słuchajcie, ja pójdę teraz do mojego tajnego villagera i spytam, o co... Słuchajcie, ja zaraz wrócę, dobra? Bo trochę nie wiem, o co chodzi, bo miało być fajnie, a ten ziomek jest naprawdę nieprzyjemny. Słuchajcie, dopiero wracam z wioski, ale właśnie zobaczyłem pasek, że dilerek Exe zespawnował Withera! Normalnego Withera u mnie w wiosce. W sensie, to nie jest... Czy on bije mi moje psy? To nie jest aż taki problem, bo ten Wither jakby zabije go pewnie za jednym ciosem, mając bedrockowy miecz, czy kill-off. Problem jest taki, że on tu rozwala wszystko, a właściwie pieski moje rozwala. Hej, stój, draniu! No nie, zabił mi pieska! Skubany, ha, ha, ha. Ale on jest zły! Dilerek Exe, co jest z tobą? Co jest grane? Wiedziałem, że z zombiaka nie może być nic dobrego. Ten wieśniak mnie oszukał. Ale słuchajcie, on mi powiedział, okej, pokonałem tego Withera. Jak widzicie, ten kill-off jest naprawdę potężny. Zabiliśmy Withera jednym ciosem. Więc dosłownie nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy pokonali tego dealerka Exe, ale słuchajcie, Wiesiek powiedział, że to jest prawdopodobnie błąd i wystarczy, żebyśmy użyli znowu tej potki. Idę się przemienić? Gdzie? Co? Gdzie on jest? Hej, stój! Gdzie ty jesteś? Dilerek Exe, gdzie ty jesteś? Chodź na górę. Mam coś dla ciebie. Jeśli do mnie dołączysz, jak to dołączysz? Gdzie ty jesteś? To ci oszczędzę. Gdzie on jest? On jest na dole, bo się on poszedł na dół znowu. Nie gadajcie. Dajesz na drogę. Przed dom. Chodź. W ogóle weźmy sobie przy okazji tego Wither Stara, jakby hej, to może się przydać. O! Super, dobra.
Więc słuchaj, dilerek Exe, stój w miejscu, żebyśmy na pewno w niego trafili. Uwaga, słuchajcie, rzucamy w niego. Pyk! Au! Co jest grane? Co to jest? Co to jest? Co się dzieje? Dilerek Exe? Czy on się stał wielkim bossem? O nie, słuchajcie, mam jedno serduszko. Ja wiem, że mam bedrockowy kill-off i ja go rozwalę za jednym ciosem. Ale nie, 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 ja mam jedno serduszko, nie mogę, nie chcę ginąć cały czas. Dobra, wydaje mi się, że musimy do niego podejść. Zregeneruje nam się delikatnie życie. Tak choćby do 5 serduszek może. I podejdźmy do niego i go po prostu łupnijmy tym kill-offem. Pamiętajcie, jedno walnięcie to jest ostra, natychmiastowa śmierć, więc dilerek Exe, szykuj się na ostrze... Ej, walnąłem go. Czemu on żyje? Czemu on żyje? Czemu go... Co jest grane? Dobra, trochę go zabił. O nie. Czy wy to widzieliście? Odrodziło mu się życie w kilka sekund. Dosłownie 5 sekund odrodziło mu się całe życie, a mój cios z bedrockowego kilofa, który jest w stanie zabić Withera. Withera za jednym ciosem. Nie robi mu prawie nic. Ja muszę zadzwonić po pomoc. Bo chyba ja z tym bedrockowym kilofem nie dam rady sam. Czekajcie. Jeżu, jesteś u siebie w domu?
No, a co?
Dobra, słuchaj, bo jak ja do siebie dzwoniłem i powiedziałem ci, że jest problem, to jest spory problem, a twoja wioska jest w ogóle w drugą stronę, o mój Boże, super. Stary, czy mi się wydaje, czy bedrockowy kilof, masz bedrockowy kilof, prawda?
No tak.
On zabija każdego moba za jednym ciosem, nie?
No każdego, bez wyjątku.
Okej, stary, właśnie znalazłem wyjątek, okej, który potwierdza regułę.
Jak to?
I to jest mob, który nie jest przyjazny. Jakbyś mógł mi pomóc go pokonać, to byłoby bardzo miło z twojej strony, bo on właściwie prawie w ogóle go to nie rusza, ten bedrockowy kilof. <laughs>
Ale jak to jednym hitem nie możesz go rozwalić?
No nie może go rozwalić, stary, za jednym hitem. O to chodzi, waliłem w niego bedrockowym kilofem, on mnie zabił. Chyba z 4 razy go uderzyłem i zabrałem może, nie wiem, 1/10 życia. I najgorsze jest to, że on się...
Ech, ja go rozwalę, no.
No nie, stary, nie rozwalisz go. Chodź, stary, no chodź. Mówię ci, to jest, stary, powalone, no.
No już idę. I gdzie jest ten mob?
No, widzisz ten napis?
Nic nie widzę.
Nie widzisz napisu? Dilerek Exe? On jest bossem.
Jeszcze, no nie, nie widzę teraz. Teraz nie widzę, a co?
No, chodź, chodź tu podejść.
O, dobra, widzę.
O, jest, widzisz? Nie jest tak, że zmyślałem. Weź swój kilof bedrockowy i spróbuj go zaatakować. Mówię ci.
No dobra, rozwalę go, pa. Zobacz, na hita.
Powodzenia. Powodzenia, stary.
O.
Widzisz, co on zrobił? On ci wziął na hita. I mnie też zaraz, dobra, ja zjem, stary. Słuchaj, musimy się przegrupować u ciebie, dobra? On mnie goni. Okej, ale on nie może przejść, chyba się zbagował, nie może zejść z tej góry. Po prostu zamieszkał w mojej wiosce. O nie! I nie chce z niej wyjść. Stary, słuchaj, bo jakby on uważa, że on jest prawdziwym dealerkiem, a ja jestem nieprawdziwym dealerkiem. I jest prośba do ciebie, czy masz jakieś super zbroje, które nam pomogą go pokonać? Albo jakieś potki, czy inne fajne itemki?
No, mam moje bedrockium, stary armor.
Okej, a masz 2 sety z Bedrockium?
No, mam kilka setów.
Okej, to zenchantujemy ten drugi też, dobra?
Tylko jeden zenchantowany, a jeden nie.
Bo jakby bez tego, jakby widziałeś, do czego on jest zdolny, nie?
No dobra, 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 git.
On ci zabił od razu, a miałeś ten kill off. Dobra, stary, lecę do ciebie. O, okej, dobra, lapis się przyda. I mówisz, że stary, to jest dobry set, tak? Wygląda bardzo profesjonalnie.
No, bedrockium jest bardzo dobry, stary.
Okej, no ja mam wysoki level, więc słuchaj, stary, ja po prostu zenchantuję to na maksa. Wszystko, co mi tu akurat wyskoczy. Głównie Unbreaking, jakiś Protection też trafiło. Dobra, mogły być lepsze, szczerze mówiąc, enchanty. Powiedz mi, czy da się bedrockowy kilof zenchantować? Nie tutaj, nie tak.
Chyba nie.
O nie.
Nie da się.
Ej, on miał chyba zenchantowany kilof bedrockowy, mi się wydaje, wiesz?
Naprawdę?
No, wcześniej, bo on jakby, on nie zawsze był bossem, ale wiesz co, ja nie chcę jechać się tu, jakby jest mi głupio tłumaczyć. Dobra, weź zenchantuj też sobie ten set i po prostu lecimy do niego. A masz, stary, jeszcze koksy jakieś?
Stary, mam tylko dwa zwykłe złote jabłka.
Dwa zwykłe złote jabłka. A co się stało z całym... Chodźmy do świata ze złota, stary, może.
No możemy to zrobić, jak chcesz.
Teoretycznie u mnie w Ender Chestie powinny być złota bloki. I albo zrobimy z nich, wiesz, kilka złotych jabłek, albo zrobimy bardzo dużo złotych jabłek ze świata po prostu złota, więc ja bym tam po prostu poszedł. Mam, stary, 13 bloków złota i pusty portal do, znaczy teleporter do portalu, aktywator, który nam umożliwi odpalenie tego portalu. Więc zróbmy to, stary. Czy może być portal do świata... Gdzie chcesz portal do świata złota? Może tak spytam.
Obok innych, stary.
Okej, dobra. Mam więc już zrobiony aktywator. Zrobiła się noc. Mam nadzieję, że ten stary dilerek Exe, czy jakkolwiek on się nazywa, tam nie psuje wszystkiego dookoła. I będziemy mieli najlepsze jedzenie w Minecrafcie. Będziemy mieli stare złote jabłka. Ekstra. Zrobione, stary. Ej, świat ze złota.
Odpalaj!
Tam jeszcze nie byliśmy, bez kitu, co nie? Dziwne, naprawdę. Wow, wygląda epicko.
O, je.
Stary, dobry świat. I jako, że mamy te epickie kilofy, możemy serio wykopać dużo bloków złota. Stary, pytanie tylko jeszcze jedno, bo jakby tak, mamy dużo bloków złota, ale mamy jabłka?
Spokojnie, stary, ja ostatnio ścinałem drewno, no i mam, nie wiem, przynajmniej z 12. Jak na koksy, to jest dużo już.
Okej, nie, dobra. Dobra, stary, spoko. Lecimy z tematem w takim razie. Dilerek Exe, stary, nie ma szans. W kilka sekund ponad 2 staki złota. Pozdrawiam, bloków złota. <laughs> Więc serio, wow.
Dobra, bierz jabłka.
Okej.
Całe 12 jabłuszek.
I robię koksiki. To idealnie 12 miałeś. Ej, stary, czemu nie mogę zrobić... Aha, bo na tej wersji Minecrafta, co my gramy, chyba się robi refile. O nie, chyba się nie da zrobić, stary, koksów.
Naprawdę?
Tych koksów, no, czekaj.
A robisz z bloków złota?
Tak, poczekaj chwilę. O nie, chyba się nie da. No dobra, stary, słuchaj. Te złote jabłka zwykłe lepsze są niż nic. Przynajmniej nas będą healowały, jakbyśmy brali po prostu potki. Może damy radę, bo jakby, wiesz, jaki jest z nim problem, nie wiem, czy zwróciliś uwagę, ale bardzo szybko mu się regeneruje życie. I jakby Myślisz?
Też pewnie jest złote jabłka.
Bo stary, nie widziałem, że on cokolwiek jada, to chyba po prostu stary tak ma, więc jakby on zaczął złote jabłka jeść, więc nie mogło z nas wypaść na złote jabłka, to może być super duży problem.
O kurde, no.
Dobra, trzymaj połowę, byczku, i proponuję, póki jest noc, wyjść do niego i go zaatakować. Lecimy, stary. Stary, to nadal dla mnie brzmi jak bardzo ryzykowna akcja, ale musimy spróbować, okej? Serio, to jest mój dom, dzięki, że mi pomagasz, stary, bo to jest totalny przypał, co się stało.
Stary, dawno nie walczyłem z takim potężnym bossem, ja tu się jaram.
No właśnie, zwłaszcza, że...
Ej, on ci coś teraz robi?
Tak, pa, bigo, bigo, bigo! Czemu się pali? Jak go podpaliłeś? Co się stało?
Sam się podpalił.
Sam się podpalił?
Ty go podpaliłeś.
Jego...
<gasps> Oj, udało się.
Co my go? Rozwaliliśmy go? Ile masz życia?
Aha.
Ile masz życia?
Całe.
Damn, stary, to było prostsze, niż myślałem. Jakby serio, bez tych zbrojek to było super niemożliwe, ale jak założyliśmy to, to ma plus 32 do obrony, okej, dobra, to jest serio koks.
Aha. No.
Naprawdę super zbroja, więc udało się, jestem mega szczęśliwy, jeżeli ci się podobał ten odcinek, zostaw łapkę w górę. A teraz na ekranie masz inne odcinki Zagrajmy w Minecraft. Koniecznie je obczaj, jeżeli nie widziałeś, a pewnie nie znasz całej serii, ponieważ filmy wychodzą i na kanale moim, i na kanale Tritsusa. Więc wpadnij na playlistę, tam znajdziesz wszystkie odcinki z serii i słyszymy się już jutro na kanale, albo na odcinku, który masz teraz na ekranie. Cześć!